Kochani, z uwagi, że na praktycznie jeden dzień przed nagrywką, przed publikacją materiału o nowym sezonie się troszeczkę pozmieniało, a ja już na drugi dzień nie mogłem nagrać, kiedy zostały podane dokładne informacje, bo pracowałem po 12 godzin, dopiero dzisiaj mam troszkę czasu i mogę z wami się tym podzielić. Jest wpis na moim blogu powp.fan, tam będę też jakoś zamieszczał, wiecie dobrze, zamieszczał więcej artykułów z gier Supercella oraz różne rozdawnictwa, emotki i tym podobne. No i tam zrobiłem artykuł, podałem wam, jakie będą challenge, kiedy będą challenge, jakie banery do wygrania, nawet emotki niektóre będą do wygrania, niektóre emotki ponownie wracają, więc jeżeli nie chcecie przegapić, tam są daty podane, jest wszyściutko rozpisane, jakie emotki w tym sezonie będą, więc serdecznie was zapraszam, bo nie tylko Clash Royale, tam to jest taki blog mój do gier Supercella i do takiego troszeczkę większej integracji z wami. Niebawem tam będę więcej działów rozbudowywał. Mam nadzieję, że się wam w przyszłości to spodoba. Też troszeczkę integruję w konta Clash Royale'a, to będzie może swoje pewne informacje sprawdzać. Już są rankingi polskie i klanowe, więc powoli, powoli tego mojego bloga będę rozbudować, tym bardziej, że to mi sprawia radość, bo piszę to wszystko sam od podstaw. Więc dziękuję, jeżeli tam zajrzycie, zarejestrujecie się, bo tylko takie osoby mogą brać udział tutaj właśnie w losowaniach. Ostatnie zakończone losowania, jak widzicie, była emotka do rozdania, a tu emotka do rozdania, więc myślę, że warto tam zaglądać od czasu do czasu. No i na pewno pojawią się tam niebawem informacje kolejne. Jak widzicie, tutaj już troszeczkę tych artykułów powstało. Więc zapraszam Was serdecznie. Cześć.